Witam serdecznie z, w serii z cyklu Rozmowy sama ze sobą. Tytuł tego filmiku, część druga, tego nikt Ci na zewnątrz nie powie. Nawiązuję do tego ostatniego mojego filmiku. Tutaj chcę jeszcze podkreślić taką, taki fenomen, żeby po prostu uważać i być mocno, mocno wrażliwym na wszelkiego rodzaju manipulacje z tego świata też duchowego, gdzie teraz tego naprawdę, ja często o tym mówię w moich filmikach i przestrzegam, bo jestem bardzo mocno uczulona już na, na wszelkiego rodzaju manipulacje i powiem, jak one wyglądają. To są takie manipulacje typu, że jak nie wykupisz tego kursu, to będziesz dalej w tych samych miejscach, albo typu, że jak tego nie wyczyścisz, jakichś karmicznych partnerów, którzy byli w twoim życiu i nie zrobisz miejsca, nie wyczyścisz tamtego, ale do tego czyszczenia potrzebujesz mnie, tylko ja ci mogę w tym pomóc. To są manipulacje. I w tobie się budzi taki coś, o kurde, no to ja będę w tych samych miejscach, a nie chcę być w tych samych miejscach. Chcę mieć yy, super jakiś tam związek. No i co się wtedy wydarza? No kurde, wyciągasz z kieszeni portfel i walisz tam tysiaki do tego, żeby zapłacić temu danemu y, terapeutowi, czy tam danemu y, coachowi, jak już to, jak już to powiem. I chciałam powiedzieć, że ja nie mam nic przeciwko temu, żeby, żeby mieć wsparcie u takich ludzi. Nie u takich właśnie, u innych, u tych, którzy będą cię jak najszybciej będą cię prowadzić do samorealizacji, do tego, że ty sama będziesz mogła siebie już utrzymać w tych wszystkich swoich emocjach, w tym, w tym, co się dzieje w twoim życiu i będzie to na zasadzie takiego siostrzanego wsparcia, a nie jakiegoś, że ja wiem lepiej, ten tam na górze, ten tam na zewnątrz wie lepiej. No, także tutaj chciałam, bo mocno widzę ten trend teraz, co się dzieje, właśnie dużo jest takich jasnowidzących, jasnosłyszących, jasno nie wiem co jeszcze, którzy oni wiedzą lepiej, oni widzą, oni, oni potrafią wszystko ci powiedzieć, co tam dusza od kogoś mówi, albo co ty, co twoja dusza do ciebie mówi, oni to wiedzą lepiej niż ty. No i, i dlatego y, są bardzo wartościowe osoby, które dają ci to wsparcie, ale nie mogą nigdy y, dawać tobie odpowiedzi i radzić tobie, co ty masz robić, dlatego że te rady będą wypływały z ich poczucia, y, tych wszystkich ich programów i z tego, w jakim oni są miejscu. Nigdy to nie będzie takie do końca czyste, te channelingi czy tam jakieś prorokowania, one nie będą nigdy czyste, bo one przepływają przez umysł tego danego człowieka. I, i to nigdy nie będzie do końca prawdą. Także dawajcie wszystko pod znak zapytania. Tu nie chodzi o to, że mamy chodzić jak tacy podejrzliwi ludzie, którzy we wszystkim szukają jakiejś drugiej, drugiego dna. To nie o to chodzi. I teraz jeszcze bardzo ważny temat chciałam poruszyć do, co do tego filmiku ostatniego, takie jakby dokończenie, bo potem mi, jak skończę tam nagrywać, to potem mi przypływają jeszcze rzeczy, które chciałam dopowiedzieć. Tutaj bardzo ważne jest zrozumienie też tego, że na przykład ym, zostaliśmy wychowani nie tylko w tym społeczeństwie, takim społecznościach, y, potem wprogramowani w szkołach i tak dalej, ale przede wszystkim przez rodziców, którzy po prostu tak samo jak i my i z pokolenia na pokolenie to szło, od tysięcy lat, oni byli tak jakby zamrożeni w tym swoim wewnętrznym dziecku i reagują za każdym razem z tego swojego zranionego wewnętrznego dziecka. Czyli mamy takich, i to nie jest obraza teraz do naszych rodziców, bo ja mówię tak samo i o mnie, jako o rodzicu do moich dzieci, bo też taka właśnie byłam i też to robiłam, bo nie było tej wiedzy i tej świadomości. Nie przyszła mi wtedy ta świadomość, że tak to jest, że, że działam z, z podłoża programów i z podłoża tych zranień, które były w moim dzieciństwie. I to jest tak, jakby było ukryte, yy, ukryte małe dziecko w dużym ciele. I tak właśnie nasi rodzice nas wychowywali. I był ten trend taki w tym świecie, nie było miłości bezwarunkowej. To jest coś, co dopiero teraz będziemy budować i wchodzi to do życia. Tego nie znamy. My znamy tylko warunkową miłość, która się opierała na to, że ty musisz jakaś być, żeby być kochana i przyjęta. I czego tak naj, najbardziej człowiek, dany człowiek i wszyscy ludzie na świecie, czego oni najbardziej pragną? Pragną być kochani, pragną być przyjęci, pragną akceptacji. To są te, to praktycznie wszystko się kręci wokół tego. Wszystko, co dzieje się na tej ziemi, te wszystkie przemoc, yy, wszystkie dramaty, one polegają na tym, że to ludzie wołają, wołają z, z takiej z głębokości swojego serca, wołają o te uznanie, o tą akceptację. I to jest fakt. I teraz jeżeli my na przykład y, rodzimy się w rodzinie, oni zrobili wszystko, co mogli najlepiej zrobić, oni nie umieli tego inaczej zrobić, oni działali tak, jak się nauczyli od swoich rodziców i nie mam, nie miejcie tego im za złe, ja też nie mam za złe tego moim rodzicom i teraz tylko to widzę u siebie i dlatego teraz następuje taki moment, że my jako teraz to pokolenie, my musimy to zastopować, my musimy to po prostu zobaczyć, zauważyć i zrobić to w sobie, zintegrować to w sobie, że praktycznie to wewnętrzne dziecko, które tam krzyczy o wołanie na zewnątrz, daj, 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 zaakceptuj mnie, pokochaj mnie, to teraz my musimy z tej pozycji tego dorosłego, czyli ja w sobie mam te wewnętrzne dziecko i jestem też tą dorosłą, która się tego uczy teraz, która właśnie jak przychodzi ta tęsknota, która wypływa ze mnie na zewnątrz, że tęsknię za czymś, za kimś, za jakimiś dobrami materialnymi, za statusem, za tym, żeby być uznaną, żeby być widzianą, to w tym momencie To jest to wewnętrzne dziecko, które tęskni praktycznie o moją uwagę tego dorosłego i na tym się to kończy, to jest w tym zamkniętym kole. I teraz właśnie następuje ten przełom tutaj tej ziemi, tego świata, że idziemy w całkiem teraz innym kierunku i jest to o miłości bezwarunkowej. I teraz to nie znaczy teraz, że my mamy się godzić na wszystko, że na przykład macie jakiegoś partnera, który y, przekracza wasze jakieś wartości, przekracza wasze granice, nie pasuje już do tego waszego świata i wy macie go bezwarunkowo kochać i na przykład y, godzić się na to i dalej być w takim związku. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że jak wy wypuścicie ze swojego serca miłość bezwarunkową do człowieka, który gdzieś tam był w waszym życiu i on już na przykład nie możecie y, na przykład zdradzić siebie i wejść w tą relację, bo ona tam przekracza pewne wartości, które są w was, a ten człowiek, który na przykład nie ma takich samych wartości i na przykład robi rzeczy, które no, przekraczają te wasze granice, to ty go możesz dalej kochać, wypuścić to z tego twojego serca, nie musisz tego ściskać w twoim sercu <clears throat> i zamykać tej miłości, bo ona wtedy traci ten, tego, tego obiegu nie ma. Ty możesz wypuścić to i powiedzieć tak, kocham tego człowieka, ale kocham bardziej siebie, stawiam siebie na pierwszym miejscu i nie wybieram tej relacji dla siebie, bo ona mi nie służy na przykład. To może być takim jednym e, <clears throat> z warunków, tak, znaczy z, z takich jakby właśnie wyjście poza tą strefę miłości warunkowej. Czyli na tym właśnie tutaj chciałam tylko to dopowiedzieć do tego filmiku. Po pierwsze o tych manipulacjach, jak Wam ktoś powie, że ja Ci wyczyszczę wszystko wewnętrznie, tę energię wyczyszczę z Ciebie, żebyś Ty mogła mieć lepszy związek, a zapłać mi tu dwadzieścia tysięcy za, za taki kurs, bo bez tego nic nie zrobisz, beze mnie jesteś w czarnej dupie, no to uciekajcie, po prostu uciekajcie od takich ludzi. Ale możesz się otworzyć na, na jakieś prowadzenie człowieka, który Ci powie, ja Cię poprowadzę do tego momentu i potem idziesz sama, bo już będziesz w stanie te wszystkie rzeczy zintegrować w sobie, bo początek jest trudny, żeby to tam zobaczyć wszystko, to jest duże są uwikłania czasami, że sama tego nie jesteś w stanie zobaczyć. Ja też korzystałam bardzo dużo z pomocy innych ludzi, ale też właśnie czasami wpadałam w sidła tych, którzy mi powiedzieli, że bez nich nie dam rady i nie wiedziałam wtedy jeszcze, że to jest manipulacja. No i drugą częścią, reas-, reasumując to wszystko, to jest to właśnie, że byliśmy wychowani właśnie w takich, w takim warunkowaniu i w nas stworzyło się coś takiego wewnątrz, że ja muszę jakaś być, żeby być zaakceptowana w tym moim środowisku, bo inaczej nie przetrwam. To dziecko, kiedy się rodziło, ono, nie by, ono miało w sobie takie mechanizmy przetrwania, to ego ma mechanizmy przetrwania, ono nie wie, że tam jest coś wyższego, coś bardziej duchowego i wtedy to dziecko wy, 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 wytwarza takie właśnie emocje, które się tam gdzieś zakleszczają i one są stłumione, takie emocje typu bez rodziny nie przetrwam, albo muszę teraz się dopasować i muszę być inna niż jestem wprawdzie w swojej istocie, muszę być teraz inna, bo oni mnie nie zaakceptują, muszę być grzeczna, muszę odgrywać jakąś rolę. I potem się to tworzy coś takiego, że te maski nam gdzieś zostają i ta dusza nie potrafi się, ta nasza istota prawdziwa, ona nie potrafi się przebić i nie potrafi wypłynąć, bo ona jest oklejona tymi wszystkimi maskami, tymi wszystkimi strukturami, które ją tam mocno trzymią w rydzach. I teraz właśnie pod tym jest podpięte lęk przed odrzuceniem właśnie przez tą całą spo-, przez to społeczeństwo. Ale kiedy my wyjdziemy wyżej, ponad to wszystko i zobaczymy, że na przykład ta nasza rodzina została nam dana tylko po to, żeby ta nasza dusza tam została, no żebyśmy się tam wychowali i to był taki, takie boisko treningowe do nas, które nas kształtowało w tych naszych umiejętnościach, w tych naszych talentach, w których teraz możemy służyć innym ludziom i to nam było bardzo potrzebne. Ale kiedy z tego mom-, z tej istoty takiej duchowej patrzymy na to, że my mamy jeszcze inną rodzinę, że mamy, że mamy po prostu, że jesteśmy od początku, od przed naszymi urodzinami totalnie przyjęte, pokochane, ukochane, że mamy to wszystko w sobie, w tym kompakcie, jesteśmy z tego zintegrowane, jest to w nas zintegrowane, że ja już nic nie muszę robić do tego, żeby zostać przyjęta przez moją pramatkę i przez mojego praojca, którzy cieszyli się na moje przyjście tu na tą ziemię, którzy czekają, aż, za, aż zakwitnie to w pełni, ten mój potencjał, w to, to kim naprawdę jestem, bo najpierw musiałam poodklejać te wszystkie przyklejki, te naklejki, te, to kim praktycznie nie byłam, ale kim nauczyłam się być, żeby przetrwać w tym danym środowisku, w którym byłam. I to tutaj jest cały, cała nasza taka praca teraz, która polega na odklejaniu tej cebulki i dochodzeniu do tej właśnie, do tej swojej prawdy, do tego, kim naprawdę jestem. Kim jestem w swojej strukturze, kim jestem w swoim tale-, w swoich tych takich talentach podstawowych i co tutaj przyszłam, z czym tutaj przyszłam, jaką energią jestem tutaj. I, i to trzeba odkrywać w naszym życiu, bo inaczej ży-, ży-, żyłyśmy po prostu nie w tym swoim, tak jakbyście, to jest tak jakbyś wsadziła silnik, ym, nie, jakbyś, jakbyś po prostu, y, miała skorupę auta B M W i wsadziła silnik z malucha.
To jest po prostu coś takiego tutaj, że, że nie żyjemy tym całkowitym swoim potencjałem. I tutaj o to chodzi, tutaj cała ta gra polega na tym, żeby to odkryć, żeby sobie przypomnieć, bo tam nie ma nic nowego, ty nie musisz nic z zewnątrz dołożyć do siebie. Tam jest wszystko już zrobione, tak jak w tym nasionku tego drzewa, które takie jest mocne, które może przetrwać najgorsze wichury, to te drzewo w tym nasionku już jest cała ta informacja, co powstanie z tego. I dlatego ty musisz to podłoże dać temu, temu wzrostowi. I tym podłożem jest po prostu to, że możesz przyjmować te inspiracje z zewnątrz tych ludzi, ale zawsze ta odpowiedź twoja musi wypływać z twojego wnętrza, bo ty musisz to wiedzieć, to jest twoja prawda, to jest pra- prawda, która zostanie powiedziana przez kogoś, to jest jego prawda i to nie musi być wcale twoją prawdą, a myśmy po prostu przejęli to wszystko, bo tak nas nauczo- nauczono, że wszystko jest na zewnątrz, na zewnątrz jest tam, rodzice ci dali miłość warunkową, oni cię uwarunkowali, oni cię stworzyli taką, jaką masz być dla nich, bo to jest takie jakby przedłużenie ich samych, bo oni tego nie wiedzieli inaczej. Oni nie, nie wiedzieli, że mają ci, cię zostawić, żebyś ty podejmowała swoje decyzje, żebyś miała swoje zdanie, żebyś umiała powiedzieć. Wiecie, jak to jest, jak kiedyś e, dzieci i ryby nie mają głosu, albo jak powiedziałaś swoje zdanie jakieś, które nie było kompatybilne z twoim otoczeniem, to byłaś odrzucana i tego się najbardziej boimy, dlatego zamykamy wszystko w sobie. I teraz następuje właśnie ten czas, że wszystko pod znak zapytania, wszystko kwestionować i dać sobie ten czas, żeby odkrywać, czego ja naprawdę chcę, kim jestem, po co tu przyszłam, z czym tu przyszłam, jaki tu jest mój cel, czy jeszcze tą pracę, które ro-, którą robię do tej pory, czy ja ją robię, że ją lubię, czy ja ją robię, żeby tylko przetrwać i dostać zapłacone. Takie prostytuowanie się trochę to jest i nie mówię tego, żeby osądzać, tylko mówię tego z własnego doświadczenia, bo ta dusza już w tym, w tym, w tej skorupie się aż dusi, ona chciałaby coś innego, ale tam jest ten lęk o przetrwanie, tam jest ten lęk o to, czy ja dam radę się utrzymać z tego, czy z tamtego, ale jeżeli Wam to nie sprawia żadnego problemu, że lubicie tą pracę, którą wykonujecie, to jest wszystko okej, to możecie być tam jakąś na etacie, czy tu nie musi każdy być jakoś samodzielny. Tylko chodzi o to, żeby dochodzić coraz bardziej do tej swojej suwerenności, do tej swojej wolności, do tego, kim naprawdę jesteś i wyrażać to na zewnątrz, bo te puzzle właśnie, które, z którym tutaj przyszłaś i że ono potrzebuje być wsadzone w to miejsce, bo tam obok jest po prostu ta, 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 ta osoba, która się stoi obok, ona potrzebuje właśnie tej, tego kawałka ciebie, żeby też, żeby też ten obraz cały był, był tą pełnią. Dlatego tutaj to wszystko jest zaplanowane tak, jak to ma być. I teraz, od, teraz chodzi o, na, o, o to, żebyśmy to zobaczyli, żebyśmy przejrzeli, gdzie zostaliśmy uwikłani, może przez jakiś tam, nie wiem kogo, Te siły takie, które nie chcą tutaj tej bezwarunkowej miłości, oni nas tak od początku wsadzili w takie ramy, zniewolili nas i od początku w systemach szkolnictwa, przedszkola już się to wszystko zaczęło i od, od, w sumie od, od rodziców, którzy już też zostali w taki sposób zaprojektowani, kim ty tutaj musisz być, co ty musisz tutaj mieć, co ty musisz pokazać, żeby się identyfikować z tym zewnętrzną rzeczą. Ty musisz umieć nago stanąć na łące i powiedzieć yes, yes, to jest wszystko, co mam i z czego jestem dumna i nic nie musi po prostu, nic mnie nie identyfikuje, co jest z zewnątrz. Wszystko to jest po prostu ze mnie. Ja mogę zostać ze spadochronu wyrzucona gdzieś na jakiejś bezludnej wyspie i po prostu tym swoją, tą swoją esencją wybuduję to wszystko, co jest mi potrzebne i, i praktycznie to wszystko, co na zewnątrz wybuduję, typu dom, co, cokolwiek potrzebuję, z czegokolwiek się cieszę, to, będzie, to będę miała do używania, ale nie będzie mnie to identyfikować. Nie będę do tego przywiązana. Mogę w każdej chwili z jednym małą walizką wyskoczyć znowu z tego miejsca i iść dalej. I to po prostu nie będzie obniżać mojej wartości i jak ja siebie widzę. I to właśnie jest tak bardzo ważne, żebyśmy byli totalnie wolni. Tak samo jest z ludźmi, którzy nas otaczają. One, te relacje są, ale one cię nie zniewalają i nie uzależniają cię od tego, że ty bez nich nie, nie dasz rady przeżyć. I tu jest ważne to wybudowanie tej suwerenności, bo tylko w tym momencie jesteś do niezmanipulowania, nie da się tobą manipulować i nikt na tobie nic nie zarobi. I nie będziesz yy, po prostu, bo, ten, bo to wychodzi wszystko z lęku, to, że jesteśmy związani w takich właśnie układach, schematach, konceptach i też kontraktach, bo yy, dużo związków to są tak zwane kontrakty, nic więcej. I, i w tym momencie, jak ty nie żyjesz w tym lęku, bo ty tego lęku nie masz, bo jak jesteś wolna, to nie masz tego lęku i ty po prostu już nie jesteś tak jakby tym pożywieniem do tego systemu i oni się boją bardzo takich ludzi i takich ludzi zwalczają. Dlatego każdy, kto ogłosił prawdę taką, że nie bał się mówić prawdy, to był zawsze albo zabijany, truty, albo coś tam było jeszcze usuwany był z tego, bo to było zagrożenie dla tego ludu, bo czym więcej takich ludzi jest, tym mniej można nimi manipulować. Dlatego wyłącz telewizor, włącz myślenie i staraj się tworzyć swój świat na podstawie swoich wniosków i swoich odkryć, które kierują cię od wewnątrz, a nie to, co z zewnątrz przychodzi i tobą manipuluje. Także wszystko, co słyszysz na zewnątrz, weź to pod znak zapytania, tego w ogóle może nie być. To jest wszystko manipulacja, żeby trzymać ludzi w lęku. To jest to wszystko, co teraz się dzieje na zewnątrz. Nie chcę tutaj wchodzić w politykę, bo nie jestem polityczna, nie jestem też religijna, jestem bardzo głęboko wierząca, ale nie religijna.
I, i po prostu wolna od wszelkich systemów, wolna od, od wszelkich związań, powiązań, on, od autorytetów. I, i po prostu tutaj teraz tworzymy nową ziemię, nowy świat właśnie na ludziach, którzy wrócili do swojego potencjału, wrócili do swojej suwerenności i chcą po prostu z, z decyzję podejmować ze swojej, ze swojego wolnego wyboru i, i tego, co naprawdę ich spełnia i, i co im daje radość i szczęście. I też bycie w tym, że wszystko jest dozwolone, sinusoida, tak jak mówiłam, to też w tym przedostatnim moim filmiku, nie zwalczaj żadnej emocji, ją tylko przyjmuj, przepuszczaj, bo to jest to wszystko, co było wypierane przez naszy, przez nasz cały ród. Oni nie czuli, oni nie mogli czuć, oni musieli funkcjonować. Kobiety musiały być bardzo silne, one musiały być praktycznie facetem i, męż- i kobietą w domu do dzieci. One funkcjonowały, one po prostu nic nie przeżywały, nie, nie, nie odczuwały, one miały wszystko pozamykane w swoim ciele. I teraz to wypływa na powierzchnię i my to wszystko musimy przetransformować tym, że to przyjmujemy, że to ukochujemy w sobie, że nie odrzucamy tego. I to jest moja, moją drogą jest do wolności, jest umrzeć, bo tego się najbardziej boję, boi się ego, umrzeć, umrzeć do, do tego, co na zewnątrz o tobie mówią, umrzeć do tego, żeby kimś być, umrzeć do tego, żeby coś stworzyć. Ty nie musisz nic stworzyć, ty tu masz po prostu tylko być i żyć tu i teraz, tworzyć tu i teraz. I, i to jest właśnie to, że jeżeli boisz się bardzo, właśnie ten ścisk masz w swoim ciele i boisz się yy, tutaj żyć, to po prostu musisz umrzeć. Po prostu pozwól sobie umrzeć w tym momencie, w tym danym momencie. I przychodzi w ciele takie rozluźnienie, ja już nie muszę walczyć. To jest właśnie to, z czego praktycznie można za każdym razem ze wszystkiego wyjść, jak to przyjmiesz na klatę i powiesz, no to zabij mnie, no to zrób ze mną co chcesz. Tak było właśnie przy, z moją depresją, jak już nie wiedziałam, jak z tego się wydostać, to powiedziałam, to ty, Franco, mnie po prostu zabij. No i nie będę żyła, poddam wszystko, zostawię, bo tu był lęk o dzieci, o to, jak to będzie, moje dzieci zostaną bez matki, bee. I od razu tam lament i tego się najbardziej bałam. I potem jak weszłam w to, czego się najbardziej bałam, w tą największą śmierć, kiedy umieram, to wtedy dopiero zaczyna się życie. Ja to widziałam, bo miałam krótki czas takiej pracy, że byłam jakby położną czy towarzyszem śmierci przy śmierciach ludzi, którzy odchodzili z tej ziemi, którzy byli bardzo zamożni, którzy mieli wielkie rodziny, którzy zostawiali wielkie posiadłości. I ja byłam przy nich w tych ostatnich, <clears throat> w tych ostatnich tygodniach, czy godzinach, czy minutach życia i widziałam, co się z nimi robi, jak było im trudno puścić, po prostu puścić swoje dzieci, puścić swoją rodzinę, puścić swoje, swoje, swoje bogactwo, swoje posiadłości, na które całe życie pracowali, że sobie po prostu garba wyrobili.
Jak widziałam, jak walczą, jak nie potrafią odpuścić, jak nie potrafią zejść z tej planety, bo tak się mocno trzymią tego. Dlatego lepiej to zrobić już teraz, żeby się niczego nie trzymać, ale ze wszystkiego korzystać z radością i umierać każdego dnia dla wszystkich po prostu takich właśnie bycia, bycia uznawanym, bycia jakimś celebrytą, kimś tam. Gówno to, do, do niczego ci to jest niepotrzebne. Ty w tym, kim jesteś, jesteś indywidualnością i jedyną w swoim rodzaju. Nie musisz się do nikogo porównywać, nikogo naśladować, nikogo kopiować. I to jest tutaj ta jedyna wolność, którą mamy. I z tym Was zostawiam. Wydaje mi się, że wszystko już wyczerpałam, jeżeli chodzi o ten, o ten cykl tego właśnie, że nikt Ci tego nie powie na zewnątrz. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.